Słuchajcie, jestem w kibelku i uznam, że to jest idealne rozpoczęcie tego vloga. A tak poważnie to dlatego, znaczy no też, ale dlatego, że już jest ciemno, już jest 19 czy któraś. To taki wyjazd do stajni to był no, taki późny dość, więc nie wiem, czy coś z tego vloga wyjdzie, czy nie. Zobaczymy w praniu. Postaram się nagrać, bo też bardzo mam ochotę ponagrywać. No i co my dzisiaj będziemy robić? Tak standardowo. No już zaczęła się taka, wiecie, zmiana pogody. Taka typowo jesienna. Zobacz, jak tam moje dziewczyny, bo tak jak mówiłam ostatnio, ja do stajni jestem dosłownie raz w tygodniu. Jak nie rzadziej. No, więc zobaczymy, czy one w ogóle żyją, biedne. Koteczki, oj, baby kotek. Trzeba się przygotowywać, jak to będzie w zimie. Dobra, otwieramy. O kurde. Koty co chcą? W ogóle pokażę wam, jak urządziłam moją szafkę. Jezu, gadam i mam schizy, że ktoś tu był. Popatrzcie, tak się urządziłam. <laughs> To jeszcze nie jest cały mój sprzęt. Tutaj myślałam, że powiesić mam takie wieszaczki, takie next time maybe zobaczycie. I tutaj chciałabym to na takie, wiecie, czapraki, derki i tak dalej. Przywiozłabym już sobie derki. No i co? No i nie wiem, jeszcze nie mam tutaj tego pudełka z kantarami Merki. O, olej się skończył. Akurat miałam zamawiać, dzisiaj zamówię wieczorem. No i nie wiem, zobaczymy, jak to się będzie użytkować. Pewnie na razie beznadziejnie, no ale no nie wiem. To Wam pokazywałam chyba, czy nie? Miałam Wam pokazać. Kupiłyśmy te w Action, takie otwierane i tu są takie, wiecie, typu szampony, jakieś takie rzeczy, takie, które też rzadziej używamy, typu jakieś takie preparaty do różnych rzeczy, nie? No i tutaj macie, widzę, że koty się bawiły moimi gąbkami, bo wszystkie były w jednym miejscu, teraz są porozwalane mokre chusteczki, jakiś papier, jakieś coś. I tutaj jest też drugie takie, z typowo takimi, wiecie, sól do inhalatora. I ten, tutaj mamy szczotki, skrzynkę muszę kupić nową, bo ta... Ja potrzebuję nowej szczotki. Znaczy skrzynki, bardzo lubię skrzynki, bo... Boże, torby na te, bo mniej zajmują miejsca, nie? A ta skrzynka, no gdzie ja bym tu jeszcze pchała skrzynkę, ale pewnie na wiosnę ją przywiozę, znaczy na zimę i wiosnę, bo wtedy mogę ją kłaść wszędzie, a to też od razu mi zamaka, a ja no nie lubię dbać o takie rzeczy. Tutaj widzicie, miałam wszystkie gąbki, no ale koty musiał się nimi bawić. Tutaj mam nie wiem co. Tam mam inhalator, tam mam zioła, tutaj biotyna, tutaj jakieś coś tam, tutaj jedna ląża, bo drugą ma pies mojej mamy. O głowie Merki. Muszę też powiesić tutaj kawecą, bo on jest biedny ściśnięty tutaj, na pewno tam nie będzie. Padzik, no to padzik wiecie jaki mam. O, widać łapki kocie.
Tych ktoś chyba jest na stajni. Dobra, nie mam pojęcia, na czym skończyłam, ale przybrałam sobie gumniaki. Wiem, że tu Wam pokazywałam. Pokazywałam Wam, nie wiem, chyba wszystko. I w ogóle Merka dostaje to. To Wam ostatnio pokazywałam to. I pytałam się mojego chłopaka, czy widział, żeby kaszlała, czy coś, czy żeby było. I mówił, że nie, że przynajmniej nie zauważył, jak tutaj jest. Ale kurde, no miał jej to dawać. Ja zaraz z nim to skonsultuję. Czy on jej to daje? No bo patrzcie, jak tego dużo jest. A ja z tego, co pamiętam, to w ogóle nie było wydajne. W ogóle. Ale jak to pachnie? Może jej to dzisiaj... Nie, dzisiaj teraz mama poszła jej zalać trawokulki i poszła jej zalać siemielniane. No bo właśnie w ten sposób sobie radzimy, jak jest no w tym okresie właśnie przejściowym. W tym okresie przejściowym, w tym okresie zimowym, jesienno-zimowym. Teraz powiem Wam, że no nie ma żadnych objawów wrzodów, nic, nic całkowicie. Nie wiem, czy tutaj przeszło, czy nie. Znaczy, no to jest też, no to nie może przejść. To jest, wrzody zawsze wracają. Czy zawsze wracają? Wrzodów nie da się wyleczyć, wrzody można zaleczyć. Tak, o, właśnie tego słowa mi brakowało. No i zobaczymy, ale na razie jest bardzo dobrze, więc super. Też na pewno zmiana tutaj otoczenia jej pomogła. Nie wiem czemu, nie wiem, jak na to wpłynęło, ale w poprzedniej stajni, no ona nie była taka żywotna ani nic i tutaj bardzo wychillowała. Gdzie w teorii ta miała lepsze warunki niż tu? No nie wiem. Dziwny koń. W każdym razie bierzemy się do roboty, bo już jest już zimno, jest już późno. Ja jutro mam wolne, ale jutro Mercedes ma fizjo, więc ja tutaj znowu przyjeżdżam. Haha, hura. 2 dni pod rząd będę w stajni, później znowu przez cały tydzień nie będę. <laughs> Albo i dwa. Bo jak to 2 dni? Dobra, nieważne, coś tam sobie gadam. Jakiś mam słowotok, nie wiem, o co chodzi, ale chyba się cieszę bardzo, że nagrywam. Bo ja wiem, że wy cały czas mnie pytacie, czy coś, czy będę nagrywać i tak dalej. Teraz czekam, jeszcze muszę jej zamówić ten olej. Zamówię też jej sieczkę. Mam jeszcze sieczkę, mama mówi, żeby zamówić. Ma mi przyjść ładowarka do telefonu, do laptopa, więc wreszcie dodam Wam te filmiki. I no, jutro też się widzimy we vlogu. Może mi się uda nagrać coś fajnego, ciekawego. Dzisiaj myślałam, że jak pojedziemy wcześniej, to sobie na nią wsiądę i pojadę w teren. Albo chociaż sobie wsiądę na placu, ale no nie wiem, może dzisiaj sobie wsiądę na placu? Ale mam rozkminy. To są rozkminy życia, kochani. Dobra, nieważne, zobaczymy. Zobaczymy, co mi koń zaproponuje. No to powiedz, co robimy, ty powiedz.
Co robimy?
No co my robimy tutaj?
Nie wiem, co wy robicie.
No jak nie wiesz?
No stoisz, ona je.
A no to powiedz, że dlaczego je.
No bo mam ochotę.
No a powiedz, co robiłyśmy?
Nie wiem.
No podstawiałyśmy się, próbowałyśmy się tu podstawiać ładnie, bo chodzi mi o to, żeby ten koń szedł tak jak teraz, że nie chciała pracować, więc po prostu sobie odeszła. I ja jej daję tę możliwość i może dzisiaj się nie uda, może za miesiąc się nie uda, może za rok się nie uda, ale za 2 lata uda się, że jak ja tu będę stać, ona sobie odejdzie i będzie wiedziała, że ona zawsze ma możliwość odejścia i odpoczęcia. Wtedy, kiedy nie chce, już nie jest zmuszana, to sama będzie przychodzić na przykład i sama się podstawi, tak? Jak te super słodkie kucyki z Instagrama, czy z jakiegoś YouTube'a, czy gdzieś się tak właśnie podstawiają, to ja chcę coś takiego osiągnąć z Merką, bo albo to ja jestem lewa, że po 4 latach nadal tego nie osiągnęłam, albo ona ma aż takie traumy, bo zawsze miała zły wzorzec pracy, nigdy nie miała tego pozytywnego i nigdy nie miała tego fajnego. No jedynie jak ze mną, no ale znowu ja nie umiem pracować, no chociaż z kluską mi znowu wychodzi. No więc to też takie, trochę demotywujące to jest, nie? Ale znowu w sumie chociaż to powinno być bardziej pozytywne właśnie, że
Kasia, każdy koń jest jak człowiek. Jest inny.
no ja wiem, tylko mnie to boli, co nie? Że wiesz, są konie po gorszych traumach, chociaż po gorszych traumach.
U jednego Kaśka wyjdzie w 2 miesiące, a u drugiego będzie już 5 lat to samo robić.
No tak, tylko że ja zawsze mam takie poczucie, że jakby ktoś inny z nią pracował, to wiesz, to że osiągnąłby dużo, nie? A ja nie mam nic i właśnie Klusek się patrzy, przybiegł do bramki, jaki słodki.
Nie widzę.
Kelly! Kelly, zarżyj, jeśli mnie kochasz. Kelly! Kochasz mnie? Okej, ja ciebie też. Mary, przyjdziesz do mnie? I teraz w takim momencie mam ochotę ją wziąć tu siłą. <laughs> I to się nazywa silna wola. I ja na przykład ostatnio zrozumiałam osoby, naprawdę trzeba mieć silną wolę, jeśli chodzi o jazdę, nie wiem, bez wędzidła, czy takiej bez przemocy do koni, czy po prostu z taką empatią. Bo ja na przykład ostatnio, jak ona, gdzie my wcześniej...
A poczekaj, przerwę ci. Możesz powiedzieć mi, co ty masz na włosach? Takie ładne?
O Boże, moja mama influencerka próbuje zrobić reklamę.
O, jakie to, jak się to pięknie błyszczy. Można używać na co dzień, do koni i nawet do
<laughs> Mamo, takiej reklamy nikt by ci nie sprzedał.
taplania się w błotku. Czego?
<laughs> Nie no, ale noszę to na co dzień, fajne jest. No, ale kontynuując.
A co, przed chwilą się taplałaś w błotku.
Dobra, ale teraz mnie wytegowałaś, co ja mówiłam. Bo ja nie wiem, co ja mówiłam. A, o silnej woli. Że słuchajcie, bo ja ostatnio miałam tak, że pamiętacie, że ja na przykład sobie brałam Mercedes i kucyka, jechałam w teren na Cordeo po 3 miesiącach i to nie był żaden problem. A na przykład teraz nie mogę z koniem ujechać w teren. Po prostu tutaj, wyjechać samej. Bo ona mi zawraca, ona się gorączkuje i czuję się bardzo na niej niebezpiecznie. No i ostatnio jak tutaj wracałam, to miałam takie... Dam ci wędzidło do pyska, nie? <laughs> I jakbym miała silną wolę,
A mamy.
słabą wolę, to ja bym jej, naprawdę, ja już byłam w takiej rozpaczy, że ja zamiast na przykład usiąść i przepracować, albo zastanowić się, że ej, Po prostu to ma jakiś ten, no to żeby mieć szybsze efekty, to zużyłabym to wędzidło na luzie. A jakbym miała już na przykład delikatne wędzidło, to bym pieprzyła jej mocniejsze wędzidło, nie? O gumę czy jakieś inne, to też by było łatwo, no bo by poszła mi w ten teren, nie? Tak samo na przykład teraz. Czy ja nie mam ochoty jej wziąć tutaj siłą i żeby ona mi stanęła pod tymi schodkami? Oczywiście, że mam. I co zrobiłam przed chwilą? Zrobiłam tak, nie siłą, bo ją zachęciłam ładnie. Mam też tutaj ten jedzenie dla niej i tak dalej.
Przekupstwo.
Tak, tylko że wzięłam ją, zaprosiłam ją grzecznie, no a ona mi tak odeszła. Podstawiła się, owszem, ale jak już chciałam wsiąść czy coś, no to po prostu odeszła. Chyba że ona po prostu nie chce wsiadać. Może to jest też to.
Może ją brzuszek boli.
No to spróbuję na przykład podstawienie się i zobaczę, czy dalej będzie chętna. I widzicie, znowu to robię.
Ale poczekaj, Kasiu.
<laughs> Co?
A dalej nie powiedziałaś, skąd to masz takie piękne na włosach.
To po prostu to napiszę, bo nie umiem tego wypowiedzieć, albo boję się, że wypowiem to źle. Idę.
No proszę popatrz, jak pięknie Kasia wygląda. Zaraz będzie się naprać w błotku.
A już jestem cała uwalona. Mary! Przebiegnę się z nią. Sama się nagram i ten.
Tak ludzi. Musisz wybrać jedną osobę.
Mati, mam do ciebie pytanie, to na wizji. Czy ty podajesz mojemu koniowi zioło?
No teraz sobota nie. Sobota, niedziela mnie nie było.
Ale czy ostatnio nie dawałeś? Nie pytam się kiedy, czy ogólnie jej dajesz.
Co dzisiaj? No daję jej, no.
To ile ty tego dajesz, bo tego w ogóle nie ubywa.
No pół miarki.
Trzeba cię nauczyć bycia jak Mercedes, bo leżysz z tym.
Czekaj, czekaj. Tu chyba mam miśka. Nie, to nie to.
I teraz stoisz w jednym miejscu, dziecko drogie. Wtedy płynęliśmy, nie pamiętam gdzie, tak.
To wtedy? No.
To sobie płynęliśmy gdzieś.
A no tak, bo to ten stat. To <laughs> poznajesz? A tak gówno małe.
Pokaż. To jest Kasia?
<laughs> No to przecież nie ja.
Pokaż, pokaż mi. A tak, bo ja się bałam kus. Pokaż Matiemu ten filmik, jak ja się boję kus. Co krzyczę? Michał!
2009.
Chodź, Kelly.
23 lipiec 2009.
Kelly, kultury trochę, kobieto. Po prostu kultury.
Widzisz, jaka ona była laska chuda?
No, teraz też jest chuda.
Wiem, tylko mówię. A patrz jak tutaj.
Troszkę ciałka złapała.
A patrz jak tu wygląda.
Ale to dobrze.
Dla kobiecości.
Patrz. Jaka panienka w okularach.
Kobiecości. Jezu, ja nie mogę po prostu jej.
Czego?
Nie, ona lubi...
No bo się przesuwa, tam i się dusi, jak ten uwięził.
Nie, ona lubi być nieposłuszna. No, Kelly! No coś ja się przesunę, to ta się przesuwa. Stoisz tutaj. Teraz tą dupą ruszy i moją konstrukcję zniszczy i stoisz tu.
Ale dziwne, gdzie mi się te zdjęcia podziały?
Pokaż, pokaż.
No, kocham cię!
Tego to nie widziałam, nie wiem skąd mi się to wzięło nagle. Ja... A co screena zrobię, czekaj.
No cudowna jesteś.
Co tutaj jest?
A nie możesz sobie po prostu zapisać. Mati, zostaw, bo zniszczysz mi konstrukcję nagrywania.
No wiem, wiem.
Patrz, jak ona ma długą grzywkę. Jakaś się widać nas?
Nie.
Nie widać nas?
Czekaj.
Tak, rusz palcem. No i nie, no i musi tak robić.
Widać.
Czekaj, nie. A to nagrywasz pod vloga, czy po co?
Tak, nagrywamy dzisiaj vloga.
Tak?
Tak.
Kiedy by się ukaże ten vlog?
Ja będę mieć ładowarkę do laptopa.
A, bo to vloga na YouTube.
5 lat później.
No tak.
O, a to są moje Niemcy.
Kasia wraca na YouTube'a.
No ale no nie mów tak, no.
Big comeback.
Nie, bo ja tak wracam co miesiąc. Albo co trzy. <laughs>
Po jaki miałam piękny widok.
Wspierające?
Ej, patrzcie, ona jest...
Nie.
To wiecie, jak to wygląda?
Niektóre są negatywne?
Jak przy jakimś grzejniku.
Nie wiem. Wybierz sobie jakiś numer.
Przy jakimś Karol... Boże, jak to się nazywa to takie, co palisz?
No to ja już wybrałem.
No to już ci wysłałam, ale ten, chociaż na dzisiaj na przykład zobaczę.
No i mówić do was. Ja czyszczę kucyka. Oni nie wiem, co robią.
Jaki numer?
Oni jedzą słonecznik, a kucyk,
Jaki numer?
To zapiszę sobie.
o. Kucyka to chciałabym nauczyć grzecznego stania, ale proszę.
To wyślij mi coś dobra?
No proszę. Po.
Kucyk, czemu wymuszasz?
Co chcesz?
Całować się.
Dobra.
Całować się.
Gadaj. Od 1 do 42.
Tak wygląda nasz... Ojejku, jak ślicznie.
6.
Kelly, uduszę cię znowu, jak ona się tak ruszy.
Nie ma tak nagrywać nad koszem na świecie.
No nie, no nie tak robisz. Ona jak jakiś pawian.
Ale słodkie to wyszło.
Stoisz, pawian. I jaszczurkę.
Słodkie.
I każdy chciałby taką mieć, a ty zaraz zabijesz ją.
Nie.
Tylko nie zabijaj jej. Żeby ogon nie odpadł.
Jaka piękna.
Show me. Show me.
Też malutka.
If you feel lonely.
Gdzie ją damy?
Gdzieś tam zostanie, nie? Tak drepczem. Ale Mati, nie tak! <laughs> Bokiem się nagrywa.
Nie, dobrze nagrywam.
Boże, nie! Ja nie dam rady. Mamo!
A, bo to na YouTube'a.
Mati! Ja nie dam rady.
Dobra.
Mamo, nagraj to proszę. On nie umie nagrywać. Chodźcie.
O, jak dziewczynki lecą szybko.
Chodź. Daj mi telefon. Wszystko pójdzie w kosz.
Już też nie przesadzę.
No tak. Chodź, baby klusko. Baby klusko, baby klusko, baby klusko.
Dobra, ja żeby co stało.
Dobra, więc tutaj się witałam z wami, więc uznałam, że też tutaj z wami <laughs> się pożegnam. No tak jak widzieliście, no dzisiaj taki był dzień taki, no nie wiem, bardzo fajnie się dzisiaj z Merkiem bawiłam. Trochę wam tam chyba opowiedziałam, zobaczę, tam dużo rzeczy powiedziałam. Głównie to jak Mati przyszedł, to się śmialiśmy z mamą i siedzieliśmy i tak dalej, więc to już takie było po prostu, wiecie, nic nie robienie. Siedzenie, po prostu spędzanie czasu z końmi. Chyba wam nie powiedziałam, co Merka dostała na kolację, a mówiłam wam to rano. Trawokulki z siemieniem i tak dalej, okej. Głównie z pracy, no nie, mogę powiedzieć z pracy, z tą Mercedes. No to chciałam nagrać rolkę na Instagrama. Zobaczę, jak mi to wyszło, zobaczę, czy cokolwiek będzie dodać, bo chciałam napisać post trochę tak jak dawniej, właśnie o tym, o czym wam dzisiaj mówiłam. O czym wam mówiłam, nie mogę się skupić. Mówiłam o...
O silnej woli, tak, o silnej woli właśnie, o... No nie wiem, czy to ma sens, nie wiem, dawno nie pisałam takiej rzeczy, nie przejmowałam się, czy to ma sens, a teraz mam takie, a po co ja mam to pisać, przecież nic ciekawego. No ale dobra, może przełamię się, może wyjdę ze swojej strefy komfortu, przełamię swoje bariery i Wam to dodam. Więc jeśli widzieliście też ten filmik i widzieliście tę rolkę na Instagramie, to będzie mi bardzo miło, jeśli dacie mi znać tutaj. A my widzimy się jutro już w osobnym vlogu, czyli pewnie zobaczycie go, no nie jeden po drugim, tylko tak, nie wiem, tydzień czy coś takiego, bo teraz chciałabym, cieszę się trochę, że nie mam tej ładowarki do laptopa, bo mogę sobie tak nagrać, wiecie, na zapas i później nawet jeśli nie nagram w jednym tygodniu filmiku, no to po prostu będę mieć, wiecie, po prostu zapasowe filmy, nie? Więc elko, mam nadzieję, że było fajnie, ja się wkręciłam w to nagrywanie, mam też dzisiaj świetny humor przez to, że sobie coś nagrywam i że mogę to dodać w ogóle, nie wiem, bardzo to lubię robić. Bardzo to lubię robić. Dawno się tak dawno nie cieszyłam z tego, więc no, mam nadzieję, że już tutaj wracamy. Więc do zobaczenia jutro. Pa!